A teraz kolejna zagadka. Co to za miasto, które na swoim terenie ma 93 km torów kolejowych? Co więcej, w mieście tym jest 40 przystanków i 5 dworców. 5 dworców, które są zlokalizowane w całym mieście. No właśnie, 5 dworców, ale nawet jak na 5 dworców, to okazuje się, że przystanek, nazwa tego miasta Główna, wcale nie jest jednym z najważniejszych z przystanków, bo są też inne. Zobaczmy jakie. No ale skoro główna stacja nie nazywa się Główna, no to w takim razie popatrzmy na następną stację Śródmieście, która też nie jest dworcem w rozumieniu w tym mieście, dlatego że dworców jest 5. Dworzec wschodni, zachodni, następne są sekretem, dlatego że jest dworzec główny, który, popatrzcie, jak wygląda. Czyli mamy przystanek Główna, przystanek Śródmieście, no i dworzec centralny. Co to za miasto? Zagadka.